Dzień dobry, dzień dobry, witam, witam wszystkich. Zaczynamy dzisiejsze rynkowe espresso oraz poranny briefing w OANDA T M S Brokers. Witam serdecznie, z tej strony Adam Korecki. I zaczynamy ostatni, ostatnie moje espresso w tym, w tym miesiącu, w tym tygodniu. Bardzo, bardzo intensywny i tydzień pełen wydarzeń. Jesteśmy w samym centrum tych wydarzeń, ponieważ wczoraj, czyli w środę i w czwartek, dziś mamy najwięcej wydarzeń makroekonomicznych i zacznijmy jednak od początku, czyli od dzisiejszych danych. Jeżeli chodzi o dzisiejsze dane, to tak, mamy, mieliśmy dziś rano o godzinie czwartej piętnaście decyzję Banku Japonii, który utrzymał stopy procentowe na niezmienionym poziomie zero przecinek pięć procent. Dzisiaj mieliśmy również spotkanie Xi Jinpinga i Donalda Trumpa na konferencji, na spotkaniu A P E C, A P E C w, w Korei Połudn-, w Korei Południowej, o czym za chwilę więcej powiem.
Mamy dziś szereg odczytów P K B z krajów europejskich. Nie będę już wymieniał wszystkich, ale z takich najważniejszych to Niemcy, strefa euro oraz U S A, które no nie wiadomo, czy będą opublikowane, prawdopodobnie nie. Normalnie byłyby, ale przypomnę, cały czas mamy zawieszenie działalności rządu, to już jest blisko miesiąc, trzydziesty dzień zawieszenia działalności rządu amerykańskiego ze względu na brak finansowania, brak ustawy budżetowej. O czternastej inflacja konsumencka z Niemiec. O czternastej piętnaście najważniejsze dane z Europy, czyli decyzja Europejskiego Banku Centralnego w zakresie stóp procentowych. Stopy procentowe mają pozostać na niezmienionym poziomie dwa przecinek piętnaście dla stopy refinansowej i dwa przecinek zero dla stopy depozytowej. O czternastej czterdzieści pięć konferencja prasowa po posiedzeniu Europejskiego Banku Centralnego. Mamy dziś też kontynuację wyników finansowych spółek. Dzisiaj z najważniejszych spółek z Wielkiej Siódemki, no to przede wszystkim Amazon i Apple po sesji. Poza tym eBay, Mastercard i Merck. Potem kilka też spółek europejskich, ale to myślę, że to ma mimo wszystko mniejsze znaczenie. Banki europejskie, Credit Agricole, Société. Dobrze, jeżeli chodzi, może wrócimy teraz do wczorajszego dnia i wczorajszego wydarzenia. Wczoraj mieliśmy decyzję Zarządu Rezerwy Federalnej, czyli Komitetu Otwartego Rynku, w tym Komitetu Otwartego Rynku F O M C, który zgodnie z oczekiwaniami drugi raz z rzędu komitet obniżył stopy procentowe o dwadzieścia pięć punktów bazowych i w tej chwili stopy są na poziomie trzy przecinek siedemdziesiąt pięć cztery zero. Nie odbyło się jednak wszystko zgodnie z planem. Nie odbyło się wszystko zgodnie z planem, ponieważ Już na konferencji prasowej Jeremy Powell podkreślił, podkreślił przede wszystkim tak, że obecna obniżka służy zarządzaniu ryzykiem i dodał jednocześnie, że, że dalsze cięcia w grudniu nie są przesądzone. Odnosząc się do potencjalnych działań właśnie grudniowych, podkreślił, że kolejne cięcie wcale nie jest pewne, a przypomnę, rynek wziął już to za pewnik, i że będzie zależeć od napływających danych makroekonomicznych, zwłaszcza z rynku pracy i inflacji. Muszę powiedzieć, że było to dosyć spore zaskoczenie. Niemniej jednak nie było jakiejś bardzo negatywnej reakcji rynkowej i wydaje się, że rynek póki co cały czas jednak wierzy, że ta obniżka będzie, bo obecnie prawdopodobieństwo cięcia stóp na grudniowym posiedzeniu wynosi cały czas dość, jest dość duże, bo wynosi siedemdziesiąt procent. Tak więc nie będzie, nie, nie będzie tu automatyzmu, tylko takie stopniowe, tylko będą to decyzje uzależnione od napływających danych, o ile one oczywiście napłyną. No wydaje się, że w końcu będzie podjęta decyzja przez rządzących w U S A, przez Kongres, Senat i dojdzie do porozumienia i te dane będą się jednak, i rząd wznowi działalność i dane będą publikowane. Zaraz powiem jeszcze, jak, jak rynek na to reagował. Też chwilę chciałbym poświęcić dzisiejszemu spotkaniu, bardzo ważnemu. Spotkanie przyniosło, czyli Trump, Xi Jinping, spotkanie przyniosło w sumie zgodnie z oczekiwaniami z wczoraj, z przedwczoraj działania, konkretne ustalenia łagodzące napięcia handlowe między U S A a Japonią, a, a Chinami, przepraszam. U S A obniżyły cła na produkty związane, jak to oni mówią, takie, takie to były cła fentanylowe, tak, czyli takie, które Trump wprowadził po, jako takie reperkusje w stosunku do Chin za import, znaczy za chiński eksport, a amerykański import fentanylu do, na terenie, na teren U S A z dwudziestu do dziesięciu procent. Jednocześnie Trump wycofał też wcześniejsze groźby wprowadzenia stuprocentowych ceł na Chiny. Z kolei zgodnie też tu z takimi zapowiedziami Chiny zapowiedziały wznowienie importu soi oraz Pekin zadeklarował zniesienie ograniczeń w eksporcie metali ziem rzadkich. No ma to kluczowe znaczenie przede wszystkim dla produkcji amerykańskiej, produkcji zarówno wojskowej, jak i elektroniki wysoko, z, o, o wysokim stopniu skomplikowaności. Warto jednakże podkreślić, że na razie tak Chiny to, tak Chiny oświadczyły, że jest to roczne takie zniesienie tego, tych ograniczeń i kontroli, a po roku będą podejmowane decyzje, czyli to nie jest tak, że ok, znosimy i eksport jest, że tak powiem, nieograniczony do, do odwołania, tylko to jest póki co na rok. Obie strony też wyraziły gotowość do współpracy w obszarach takich jak handel, energia czy sztuczna inteligencja. No tu też warto wspomnieć, że odzywały się głosy przed tym spotkaniem mające na celu powstrzymanie Trumpa przed, że tak powiem, nieograniczonym eksportem procesorów wysokiej, o wysokim stopniu złożoności do, do Chin, to co wcześniej było ustalone. No, nie do końca, nie do końca tu widzę, to zostało wyjaśnione po spotkaniu. Trump zadeklarował tylko, że okej, no będziemy, będziemy eksportować, bo nasze procesory są wspaniałe, ale to Chiny będą już rozmawiać z Nvidią. Więc wydaje mi się, że to nie do końca zostało jakoś e, określone. Można powiedzieć jednakże, że nie było tu po tym spotkaniu jakichś bardzo dużych niespodzianek i też to, ta reakcja rynków jest dość ograniczona. No dobrze, i teraz przejdźmy jeszcze do jednego ważnego tematu, wyniki spółek. Wczoraj mieliśmy wyniki kilku kluczowych spółek. Mam tu na myśli Microsoft, Metaverse, czyli, czyli Facebook oraz Google. I tak, jeżeli chodzi o Google'a i to wyniki pozytywnie zaskoczyły i mamy bardzo dobrą reakcję rynkową. Google rośnie. Obecnie w aftermarket plus sześć i pół procent. Natomiast Facebook i Microsoft rozczarowały. Bardzo mocno Facebook minus sześć i osiem dziesiątych procent w tej chwili na aftermarket oraz Microsoft trzy i dwie dziesiąte. Może zacznę od Facebooka, bo tu mamy chyba największe rozczarowanie. Przejdźmy do wykresów. Jeżeli chodzi o Facebook, to bardzo mocno pospadały oczekiwanie, to bardzo mocno pospadały zysk netto i zysk na akcję.
co było zgodnie z komunikatem Facebooka wynikiem jednorazowego niegotówkowego podatku w wysokości prawie szesnastu miliardów dolarów. Zysk na akcję obniżył się aż o osiemdziesiąt trzy procent do jednego dolara pięciu centów. Natomiast całkowity zysk netto spadł też aż o osiemdziesiąt trzy procent do zaledwie dwóch miliardów siedmiuset milionów. Przychody pięćdziesiąt jeden i dwie dziesiąte miliarda, wzrost o dwadzieścia sześć procent rok do roku. Jeżeli chodzi o, o sam wykres, no to może zerknijmy, jak to wygląda. sześć i dziewięć dziesiątych procent na minusie i obecnie aftermarket jest w okolicy siedmiuset sześciu do siedmiuset pięciu dolarów, czyli otworzymy się najprawdopodobniej luką bessy, tu gdzie jest czerwona linia poziomu, czyli będziemy mieć coś takiego, tak?
Mhm. Dane ponieważ najprawdopodobniej porządek komputerze. Też taką pytanie o klienta, ile ono jest ważne.
Oczywiście to nie będzie tak wyglądać, bo to będzie tylko samo otwarcie, natomiast no jest, będzie potężny spadek na, na Facebooku, na, na Facebooku. No i zaraz potem mamy wsparcie w okolicy sześćset dziewięćdziesiąt siedemset dolarów,
Czy w jakiś poprzednich dniu?
no, które jeżeli by zostało przełamane, zaczęłoby się robić tu bardzo nieciekawie, bo wtedy analitycy zaczną się tu doszukiwać R G R-a, bo rzeczywiście on, on tu występuje, mógłby wystąpić, bo tu mamy, mielibyśmy potencjalne lewe ramię, tu głowa i tu prawe ramię. I jednocześnie mamy też średnią dwusetkę.
Hasło to zmienić
Ona jest troszeczkę poniżej siedmiuset dolarów, dokładnie sześćset siedemdziesiąt osiem.
zmiana hasła do strefy klienta powoduje też zmianę
Tak czy inaczej, po reakcji dzisiaj, po dzisiejszej reakcji na te rozczarowujące wyniki, poznamy też, w jakiej kondycji jest sam Facebook, bo no póki co wygląda to, samo otwarcie wygląda bardzo, będzie wyglądać bardzo, bardzo słabo. Drugi też słabszy, ale troszkę, troszkę lepsza reakcja to jest Microsoft. Natomiast jeżeli chodzi o Microsoft, to tu technicznie również sytuacja się systematycznie pogarsza. Można powiedzieć, że ona się systematycznie pogarsza od publikacji wyniku finansowego za drugi kwartał pod koniec lipca, kiedy to, kiedy to Microsoft otworzył się bardzo dużą luką hossy i w zasadzie od tego momentu systematycznie spadał. Potem mieliśmy odbicie i teraz po, Po podejściu do szczytu pięćset pięćdziesiąt siedem znowu zaczyna spadać. I dziś otworzymy się w okolicy pięciuset dwudziestu trzech, czyli zamkniemy te luki hossy, które nam się tu utworzyły w tym tygodniu.
Spróbuję pan zmienić hasło w pierwszej kolejności. Ja przeczytam hasło. W naszej aplikacji mobilnej logujecie pod swoim mailem i hasło pozostaje, natomiast często wyraźnie
Coraz bardziej to zaczyna przypominać albo konsolidację, albo formację podwójnego szczytu. Na razie bardziej podwójny szczyt, ale powiedzmy może się to jeszcze przerodzić w jakąś konsolidację.
ale hasło jest to samo, co do aplikacji.
Niemniej jednak wydaje się, że Microsoft póki co
Tak, spróbuję pan tej zmiany hasła. Dobrze, dziękuję. Żadnych prób logowania już na webie nie trzydziestego października nic nie.
trzeba by naprawdę bardzo dużych zmian w nastrojach rynkowych. Trudno mi sobie na tą chwilę wyobrazić coś, co mogłoby pchnąć Microsoft na nowe szczyty i wydaje mi się, że tu jest to, ten wykres pokazuje, że spółka ewidentnie słabnie i, i przyszedł czas tu jakiejś, jakiegoś uspokojenia sytuacji, jakiegoś co najmniej konsolidacji, jak nie głębokiej korekty.
Dziękuję panu. Do usłyszenia.
Natomiast Google, bardzo dobre wyniki finansowe, czyli Alphabet. Po raz pierwszy w historii spółka Alphabet Incorporated przekroczyła próg stu miliardów dolarów kwartalnych przychodów. Dokładnie, dokładnie przychód osiągnął sto dwa miliardy trzysta milionów, czyli wzrost o szesnaście procent. Zysk netto wzrósł aż o trzydzieści trzy procent do trzydziestu czterech miliardów dziewięciuset milionów, a zysk na akcję trzydzieści pięć procent do dwóch dolarów osiemdziesięciu siedmiu centów na akcję. Szczególnie silny wzrost Alphabet odnotował w segmencie chmurowym, gdzie przychody wzrosły aż o trzydzieści cztery procent do piętnastu miliardów dwustu milionów. Obecnie, w, tak jak mówiłem, w, w premarkecie Google rośnie sześć i osiem dziesiątych procent i otworzy się w okolicy dwustu dziewięćdziesięciu trzech, dwustu dziewięćdziesięciu czterech dolarów. Można powiedzieć, że sprawdza się taka zasada, jeszcze bardzo stara zasada e, historycznego tradera Jesse Livermore'a, że po przekroczeniu przez duże spółki, przez takie tuzy okrągłych poziomów, takich jak na przykład dwieście, trzysta, tysiąc, e, będzie, spółka dąży do kolejnego takiej okrągłej granicy i tu po przekroczeniu dwustu dolarów na, na Alfabecie w sierpniu, całkiem niedawno, no dotarliśmy praktycznie do trzystu. dwieście dziewięćdziesiąt trzy dziś na otwarciu prawdopodobnie.
No dobrze. Zobaczymy, jak dziś, jak dziś swoje wyniki, jakie wyniki opublikuje Apple przede wszystkim oraz Amazon. Amazon to raczej chyba będą troszkę słabsze. No a zobaczymy, jak Apple, zwłaszcza jest mega ciekawa sprawa związana z iPhone'em siedemnaście, czy rzeczywiście te informacje o bardzo dobrej sprzedaży w Chinach i w Stanach siedemnastki przełożą się na wynik netto. Omówiliśmy sobie wykresy kluczowych amerykańskich spółek. Jeszcze może tylko, jak już wspomniałem o tym alfa, o, o Apple'u, to jeszcze dosłownie dwa zdania też o Apple'u. Tu przypomnę, przekroczyliśmy szczyt, przekroczyliśmy, czyli w dwudziestego czwartego października został wybity szczyt na dwieście sześćdziesiąt dolarów, obecnie dwieście sześćdziesiąt dziewięć. No i jeżeli wyniki by jakoś bardzo pozytywnie zaskoczyły, to tu również będziemy zmierzać w kierunku okrągłej granicy trzystu dolarów. Jak mówiliśmy o spółkach, to zerknijmy na indeksy. Wczoraj Nasdaq wzrósł o zero przecinek cztery dziesiąte procent i była to najsilniej rosnąca, rosnący indeks amerykański z tych głównych. Kontrakty terminowe futures na indeksy, na indeks Nasdaq obecnie również rośnie, ale już troszkę mniej, w okolicy dwóch dziesiątych procenta. No teraz, teraz troszeczkę spadło. Widziałem, że jeszcze, jeszcze dosłownie dziesięć minut temu było dwie dziesiąte, teraz jest w okolicy trzech setnych na plusie. Czyli mniej więcej otwarcie będzie tyle, co, tyle co wczoraj. Myślę, że ciężko będzie z kolejnymi wzrostami, jeżeli nie dojdzie do jakichś pozytywnych zaskoczeń też ze strony Amazona i Apple'a. Sytua-, patrząc na sytuację techniczną, jesteśmy w okolicy górnego ograniczenia kanału wzrostowego na Nasdaqu i myślę, że rynek może chcieć jakoś na koniec tygodnia zacząć realizować zyski. Trzeba moim zdaniem na to, na to uważać. Krótkoterminowo opór to są dwadzieścia sześć tysięcy czterysta. Widzimy, że wczoraj po Fedzie oraz po wynikach dwukrotnie ten opór był testowany i nam się tu zrobił taki intradayowy opór. Natomiast wsparcie, no to są dołki po Fedzie, czyli dwadzieścia sześć tysięcy. Potencjalne wybicie dwudziestu sześciu tysięcy będzie prawdopodobnie skutkować schodzeniem w kierunku dwadzieścia pięć tysięcy pięćset. Natomiast jeżeli chodzi o S and P, tu opór to jest sześć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt, a później siedem tysięcy. Tam zresztą też mamy bardzo podobną, bardzo podobny kanał wzrostowy. Wsparcie sześć tysięcy osiemset.
DAX zawęża zakres wahań i, z, i cały czas spada zmienność. Obecnie dzienna zmienność na indeksie DAX liczona dziesięciodniowym A T R-em to jest zaledwie dwieście siedemdziesiąt siedem do dwieście osiemdziesiąt punktów. Są to bardzo niskie wartości. No i tu sytuacja dojrzewa powoli do jakiegoś wybicia. Natomiast to troszeczkę wygląda w tej chwili na DAXie tak, jakby, jakby DAX był na tyle słaby, że nie uczestniczy w, i nie reaguje na wzrosty w Stanach. Natomiast no, należy się tu lekko obawiać, co się stanie, jeżeli w Stanach przyjdzie korekta, czy czasem wtedy DAX nie zacznie jakiejś tu większej falki spadkowej. Wsparcie na DAXie dwadzieścia cztery sto, opór dwadzieścia cztery pięćset. Jeszcze chciałbym zwrócić uwagę na Nikkeia. Dzisiaj przypomnę, Bank Japonii utrzymał stopy procentowe na niezmienionym poziomie, jednocześnie ten wydźwięk był dość gołębi. Przypomnę, pierwszy, pierwsze posiedzenie po mianowaniu nowego prezesa, nowego premiera. No, w przypadku Nikkeia to zaczyna coraz bardziej przypominać hiperbolę zwyżkującą. pięćdziesiąt jeden tysięcy sześćset siedemdziesiąt, oporów brak, cały czas do góry można powiedzieć, plus jeden procent obecnie. Omówiliśmy sobie indeksy, zobaczmy chwilę na waluty. Dzisiaj po Banku Japonii jen się osłabia już o siedem dziesiątych procent w stosunku do dolara, wybijając ostatni szczyt. No i zaczyna to wyglądać dość, dość byczo. Przełamaliśmy też spadkową linię trendu. Jeżeli tak się dzień zamknie, to myślę, że U S D J P Y będzie zmierzał w kierunku kolejnych oporów, które są na poziomie sto pięćdziesiąt cztery, a potem sto pięćdziesiąt osiem, sto pięćdziesiąt dziewięć. Tak jak widzimy, tu zrobiliśmy taki ruch powrotny do sto pięćdziesiąt, podejście pod linię trendu, cofnięcie i do góry. Euro-dolar pozostaje troszkę jak DAX w wąskim trendzie bocznym przy wsparciach. Dzisiejszy Europejski Bank Centralny raczej nie powinien przynieść większych zmian, więc tu utrzymanie trendu bocznego jeden piętnaście pięćdziesiąt od dołu, jeden siedemnaście od, od góry, przy czym tu jeszcze można to zawęzić bardziej na wykresie intradayowym. Największy w tej chwili opór to jest jeden szesnaście siedemdziesiąt i to się wydaje na tą chwilę poza, poza zasięgiem. Wczorajsza reakcja na, na troszkę bardziej restrykcyjny Fed niż rynek się spodziewa była oczywiście spadkowa, ale bez przesady, tak? Z jeden szesnaście sześćdziesiąt pięć spadek na jeden piętnaście osiemdziesiąt.
Przyzwyczajać się do tego, że to jest
Złoty stabilny cztery dwadzieścia cztery trzydzieści nad wsparciem i tu, tu na razie prawdopodobnie euro złoty przechodzi w kolejną, kolejny trend boczny, tylko że położony półkę niżej, cztery dwadzieścia dwa od dołu i cztery dwadzieścia cztery siedemdziesiąt, cztery dwadzieścia pięć od góry. Na koniec jeszcze kilka słów na temat rynku towarowego. I tak, złoto cały czas w korekcie. Wczoraj po bardziej jastrzębim Fedzie złoto zaczęło tracić na wartości zgodnie w sumie tu z, te, z teorią, no ale wytrzymało wsparcie trzy tysiące dziewięćset, to jest obecnie krótkoterminowe wsparcie. Cały czas wydaje się, że złoto nie zakończyło jeszcze swojej korekty spadkowej. Obecnie wsparcie, które może być przetestowane, wydaje się, to jest trzy tysiące osiemset osiemdziesiąt, opór cztery tysiące dwadzieścia i chyba tu pozostaniemy w tym przedziale wahań. Jeżeli chodzi o srebro z kolei, to wsparcie to jest czterdzieści pięć pięćdziesiąt, opór czterdzieści osiem pięćdziesiąt i tu też wydaje się, że pozostaniemy w tym zakresie. Jednocześnie warto wspomnieć, że tu był taki R G R, z którego wyszliśmy dołem i został zanegowany, więc tu można odrobinę optymizmu czerpać, czyli że rynek nie był skłonny do pociągnięcia rynku, do pociągnięcia ceny do dołu po wygenerowaniu sygnału sprzedaży. Natomiast no tu też trzeba wziąć poprawkę na to, że to była krótkoterminowa formacja tworzona przez tam dwa trzy tygodnie. One nie są zbyt wiarygodne, więc tu bardziej bym widział właśnie range trading czterdzieści pięć osiemdziesiąt od dołu, czterdzieści dziewięć od góry.
T M S to można
No i jeszcze dwa softy na koniec już zupełnie. To jest sok pomarańczowy, który wydaje się, że wchodzi w jakiś większy trend spadkowy. Przypomnę, może tu na wykresie dziennym, trend boczny od marca, wybicie wsparcia, ruch powrotny w końcówce tygodnia ubiegłego. No i teraz zaczynamy odchodzić. Przebicie poziomu sto osiemdziesiąt potwierdzi trend spadkowy i powinno oznaczać zejście do dołu.
mieć albo handlować, tylko niech pan
I bardzo podobna sytuacja na kakale, który też przebił ostatnio wsparcie na sześć tysięcy czterysta dolarów.
instrument, który ma U S D C na przykład A, kropka, kropka.
Wykonał ruch powrotny.
W Stanach Zjednoczonych
Ruch powrotny był tak jak na soku pomarańczowym w końcówce ubiegłego tygodnia i teraz zaczynamy odchodzić.
głowa,
Więc po przebiciu pięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt wydaje się, że może być kontynuowany trend spadkowy.
otworzyć ten krok kawałek.
Mówię tu o, o, o K K L z europejskiego, z, z amerykańskiego I S A, natomiast w przypadku K K z europejskiego jest sytuacja bardzo podobna.
No, usunąć, a tak.
Tu jeszcze odbiliśmy się od spadkowej linii trendu. Czyli te dwa softy, podsumowując, mamy potwierdzenia negatywnego raczej view na najbliższe dni. No i to byłoby na tyle na dzień dzisiejszy. Zachęcam do odwiedzenia non-stopu, gdzie na bieżąco będziemy, publikujemy informacje z rynku. Bardzo dziękuję w dniu dzisiejszym za uwagę i do usłyszenia w przyszłym tygodniu we wtorek. Dzięki.